Cześć, witajcie moi drodzy, moi kochani po krótkiej przerwie. Witam Was już w 2022 roku. Czas leci naprawdę bardzo szybko. To już prawie pół roku istnienia kanału, kto by pomyślał. A już niebawem spotkanie dla kobiet 22 stycznia, na które naprawdę niesamowicie się cieszę. Będzie to bardzo owocny, kobiecy i duchowy czas. Ale nie o tym będzie ta seria. W tej serii, owszem, chciałabym, żebyśmy skupiły się na nas kobietach i na naszej tożsamości w Bogu, czyli, a właściwie może powiem to trochę inaczej. Dzisiaj rano słuchałam uwielbienia mojej bardzo, bardzo dobrej koleżanki, która lubi w pewnym momencie uwielbienia improwizować. I tam pojawił się taki fragment, który zaczęła śpiewać. Gdzie ja kończę, tam Ty zaczynasz, bo Ty jesteś dobry. I często to słyszymy, Bóg jest dobry, Bóg Cię kocha, Bóg jest wspaniały, Bóg Cię zaplanował i tak dalej. Ale o co w ogóle w tym wszystkim chodzi? Gdzie jest ta moja misja? Jak ja mam rozumieć to Boże Słowo, które było <laughs> napisane 2000 lat temu? Jak w ogóle odnieść to do swojego życia i jak to wszystko połączyć z tym, co się dzieje we mnie, czyli w kobiecie, w moim umyśle, w moim sercu, też odnaleźć się w tych okolicznościach XXI wieku, gdzie wiele rzeczy gdzieś uległo zmianie. Myślę, że właśnie w tej serii będę chciała dzielić się z Wami i swoimi przemyśleniami, i też oczywiście Słowem Bożym, które mówi bardzo dużo na temat naszej tożsamości i tym, że jesteśmy wybrani, powołani, umiłowani, ukochani, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Natomiast dzisiejszy odcinek, na czym będzie się skupiał dzisiejszy odcinek? Dzisiejszy odcinek będzie na temat tego, że wiara uwalnia nas od rozumowania. My kobiety lubimy dużo myśleć, lubimy gdzieś tak zagłębiać się w różne rzeczy z naszej przeszłości, bądź dużo myśleć, marzyć na temat przyszłości, oczekiwać. I czy to rozumowanie do końca jest takie dobre? I w jaki sposób wiara uwalnia nas od nadmiernego rozumowania? To jest w ogóle bardzo ciekawy temat. A w Słowie Bożym czytamy takie dwa piękne wyrazy. Ja jestem. Ja jestem. Bóg jest z nami tu i teraz, bez względu, czy to czujesz, czy tego nie czujesz. Ja wierzę, przez wiarę biorę to, że Bóg jest teraz obok Ciebie.
I w Słowie Bożym nie czytamy, że ja byłem i to się skończyło, czy ja będę i teraz mnie nie ma. Ale ja jestem z Tobą cały czas blisko i chcę Ci się objawić, chcę Ci objawić swoją dobroć, swoją miłość, swoją łaskę. I niesamowicie ostatnio poruszył mnie fragment z Ewangelii Mateusza, 14 rozdział, 27 werset. To jest ogólnie historia, gdzie apostołowie są na łodzi razem z Jezusem, a na zewnątrz szaleje burza. Myślę, że historia dobrze Wam <laughs> znana. I ten fragment brzmi: dlaczego się boicie? Bądźcie dzielni, ja jestem. Ja jestem. Skoro Bóg jest tutaj dla Ciebie, tu i teraz, to wszystko będzie dobrze. Burza się uciszyła, wszelki problem i niepokój zniknął, ale to, co mnie jeszcze bardzo inspiruje w tym fragmencie, to to, że blisko apostołów był zarówno Jezus, jak i burza. To była mniej więcej <laughs> pewnie ta sama odległość. Ale pytanie, na czym apostołowie skupili swój wzrok? Czy na Jezusie, który w tym czasie spał, odpoczywał, czuł błogi pokój, czy na burzy, która szalała na zewnątrz i która wprowadzała ich w taki stan lęku. I tak samo jest w naszym życiu. My często zapominamy, że On jest obok mnie i te wszystkie inne okoliczności, burze w naszym życiu, które miały miejsce w przeszłości, a może też te, które nastąpią, bo nigdy nie wiemy, co się wydarzy. Może zaraz będzie kolejny jakiś dziwny wirus, który zmiecie 3/4 planety, a nie 1/10, nie? Jak to się można pośmiać troszkę. Chodzi o to, że właśnie na czym skupiamy swój wzrok? Czy na Bogu, czy na tych okolicznościach, które nie zawsze są dobre. Inną historią, którą chciałabym Wam przytoczyć, jest historia, gdzie Izraelici byli na pustyni i Bóg zsyłał im codziennie mannę z nieba. I co istotne, Bóg im powiedział, że mają tej manny nie gromadzić, nie magazynować na kolejny dzień. Gdzie Izraelici oczywiście <laughs> pomyśleli pewnie, że ich cudowny Stwórca zapomni o nich i nie da im tej manny w dniu kolejnym i co spowoduje, że będą cierpieć głód i wiadomo, po prostu źle się zadzieje. I to też pokazuje, że warto być wiernym Bożemu Słowu, ponieważ ta manna, którą oni chcieli zatrzymać, ulegała zepsuciu, także dnia kolejnego nie nadawała się do spożycia. Za to Bóg z dnia na dzień, każdego kolejnego dnia zaopatrywał ich ponownie i ponownie i ponownie. I takie pytanie, co jest Twoją manną? Co jest Twoją manną? Co jest tym czymś, co gromadzisz I gdzie brakuje Twojej ufności do Boga, że w dniu kolejnym Bóg z powrotem Cię zaopatrzy. My często właśnie trzymamy się tak bardzo mocno tych rzeczy i nie potrafimy ich puścić. Czasami są to finanse, czasami są to jakieś inne rzeczy materialne, jakieś inne udogodnienia, którymi próbujemy sami na własną rękę zabezpieczyć naszą przyszłość, zamiast pozwolić działać w tym miejscu Panu Bogu. W Księdze Przysłów w 3 rozdziale, w 5 wersecie czytamy, aby ufać Bogu całym sercem i umysłem, myślami i nie polegać na własnym zrozumieniu. Widzimy na tym przykładzie, że wiara uwalnia nas od rozumowania. Wiara nie musi rozwikłać wszystkich problemów z przeszłości i nie musi objawić Ci wszystkiego, co nadejdzie. Żyj tu i teraz, bo jak Słowo Boże mówi, ja jestem, ja jestem i dana Ci jest łaska na ten dzień, łaska, abyś sprostowała wyzwaniom, które Ciebie czekają, wszelkim trudnościom być może. Bóg daje Ci do tego siłę, swoją moc, energię, czyli łaskę, daje Ci moc Ducha Świętego, uzdalnia Cię do tego, aby wypełnić te rzeczy zgodnie z Jego wolą. I łaski nie jesteśmy w stanie zmagazynować. To tak jak z tą manną. Nie jesteśmy w stanie jej zmagazynować. To, co było w dniu wczorajszym, było w dniu wczorajszym, zostało wyczerpane, a to, co ma być jutro, no to musimy poczekać do jutra. Bóg daje Ci świeżą, nową łaskę każdego dnia. Ona się odnawia i chce, żebyś z niej korzystał, korzystała i żebyś nie zamartwiała się tym, co było w przeszłości, ani tym, co nadchodzi, ale właśnie żyła tu i teraz, razem z Jezusem, który jest, który po prostu jest. Życzę Ci wszystkiego dobrego w najbliższych dniach. Widzimy się w kolejnym odcinku już za 2 tygodnie. Dajcie koniecznie łapki w górę, wciskajcie dzwoneczek, aby być na bieżąco z wszystkimi nowymi filmami. Klikajcie subskrypcję, udostępniajcie tymi małymi gestami. Możecie pomóc dotrzeć do szerszej liczby osób, aby Słowo Boże niosło się dalej. Dziękuję Wam, że jesteście ze mną i do zobaczenia, do usłyszenia niebawem. Trzymajcie się. Pa, pa.